Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o wysiewie nasion pomidorów. Słuchajcie, optymalnym terminem jest czas od połowy marca do początku kwietnia, czyli czas, który właśnie teraz mamy. Dni są wystarczająco długie, aby wschodzące roślinki otrzymywały odpowiednią ilość światła. Pierwsza taka istotna rzecz to ziemia. Ziemia, którą wybierzemy. Ziemia powinna być przepuszczalna i lekka. Nie używamy, bo często pojawiają się takie pytania, nie używamy ziemi z ogrodu, w której może być dużo niebezpiecznych dla młodych siewek patogenów chorobotwórczych. Pojemniki do rozsad w całości napełniamy ziemią, delikatnie ją ugniatamy i umieszczamy na niej nasiona w odstępach około dwóch centymetrów, które przykrywamy cienką warstwą ziemi około pół centymetra. Po zasianiu spryskujemy powierzchnię wodą o temperaturze pokojowej, następnie przykrywamy nasze pojemniki osłonkami czy zwykłą nawet folią spożywczą, ponieważ to pozwoli zachować odpowiednią wilgotność podłoża. I wystawiamy, wystawiamy, wystawiamy nasze pojemniki w jasnym miejscu o temperaturze około dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza i właściwie od tej chwili pamiętamy już tylko o regularnym podlewaniu naszych, naszych nasion. Słuchajcie, czy Wy już wysialiście pomidory? Jakie odmiany wysialiście? Piszcie w komentarzach. Ja mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.